W ramach współpracy z Fundacją Tulipan mieliśmy okazję gościć delegację z Niemiec, która wraz z panem dyrektorem i zastępcą pana dyrektora oraz z paniami z Fundacji Tulipan miała okazję zwiedzić jednostkę. W ramach tej wycieczki po areszcie śledczym w Szczecinie zobaczyliśmy celę śmierci, zobaczyliśmy salę terapii, zobaczyliśmy szpital z oddziałem psychiatrycznym, w którym hospitalizowani są osadzeni z całej Polski.
Poznali też rolę, obowiązki i zadania instytucji takiej jak areszt śledczy. Zobaczyli też różne zabezpieczenia techniczno-ochronne, ilość kadry, ilość funkcjonariuszy. Było to naprawdę bardzo owocne spotkanie.
Many thanks that you are here. This place was created 8 years ago. Its name is Kooperatywa. It's cooperative. And Laźnia, it means spa or bania in so on, because 100 years ago here it was a swimming pool, swamp. But we are the social cooperative. We are work with people with disabilities.
Es war wunderschön, es war mal zu sehen, wie andere Systeme funktionieren mit weniger Mitteln, die zur Verfügung stehen, und die Menschen sind sehr herzlich und die Stadt, wie die Stadt Stettin, ist wunderschön. So, ich denke, dass die deutschen Gefängnisse doch noch ein bisschen mit mehr, dass denen mehr finanzielle Mittel zur Verfügung stehen, die sind deutlich moderner und denen wird deutlich mehr angeboten. Und was auch die Bildung angeht, Sportaktivitäten und weiteres.
Byliśmy z wizytą w areszcie śledczym. Obejrzeliśmy sporo, wysłuchaliśmy też dyskusji na temat różnych systemów penitencjarnych w Polsce i w Niemczech. Można było sprawdzić, jakie są w tym zakresie potrzeby ludzi wyjętych spod prawa, można powiedzieć, i co organizacje pozarządowe mogą zrobić, jak mogą wspierać, jak mogą pomóc wrócić z powrotem do społeczeństwa.
Tym razem spotykamy się na wizycie studyjnej w Niemczech u partnera Social Unitas, to jest partner nasz ponadnarodowy, którego ja również mam przyjemność reprezentować. W tej chwili znajdujemy się na przedmieściach Hamburga przed hotelem i wyjeżdżamy do Elmshorn, w którym będziemy się spotykać w Urzędzie do Spraw Osób Wykluczonych.
Wir arbeiten mit Menschen zusammen, die eine Behinderung haben, die entweder geistig, körperlich, seelisch oder eine Sinnesbeeinträchtigung sind. Die Grundlage unseres Tuns ist das Bundesteilhabegesetz, das SGB IX.
Und wir ermöglichen den Klienten, wenn sie dann eingliederungshilfeberechtigt sind, ein Leben selbstbestimmt, so weit wie möglich, und dass sie halt an einem Leben in der Gesellschaft so weit wie möglich teilhaben können.
Dzisiejsze spotkanie za pośrednictwem platformy Zoom zaprosiliśmy dwie osoby, które podzielą się z nami swoją historią po opuszczeniu zakładu karnego. Wezmą w nim udział specjaliści z różnych organizacji, m.in. z Fundacji Tulipan, z organizacji ZAFOS oraz Social Unitas z Niemiec. Nasz projekt jest przeznaczony przede wszystkim dla osób, które pracują z osobami opuszczającymi jednostki penitencjarne i to spotkanie ma na celu przybliżyć ich historię, ma na celu przybliżyć to, z jakimi problemami się borykały te osoby po opuszczeniu jednostki penitencjarnej.